Dzięki Ci zacna Heleno Bizon z rodu Nawrot. Teraz mi to powiedziała, żeby to przekazać też. Nie może żaden ojciec was zaistnieć, wasz, w sensie wasz tata nie może was zaistnieć, bo to jest zagranie demonów, żeby was ciągle pętać, nie dawać tego w genetyce waszej spokoju, tej właściwej, tej pełni chrześcijańskiej. Mogą zaistniewać w ramach ratunku, pomocy, prowadzenia. Nie mówię o seksie, bo w seksie to naprawdę wasi przodkowie, przodki nie uczestniczą z wami, bo nie. Nie są głupi i wiedzą, co uszanować, szanują to, dzięki temu mają życie wieczne. Tak czynią tylko ci, co by wam udawali, jeżeli wam udawali przodku, przodkinie, to diabelni diabły, którzy chcieli was skalać po prostu, żebyście szli z renomą takich, co to kochają diabłów. Diablenie, czyli niszczenie życia i antyewolucyjność w rozrachunku takim pełnym, czyli antywojtyle, czyli antybezpieczeństwu, antyżyciu, antyprzetrwaniu. Prawdziwe antyprzetrwaniu. To was tatowie nie mogą zaistnieć, bo to demony robią. Tak może tylko ktoś, jak przekazał mi Helena Bizon z rodu Nawrot pod napływem modlitwa, mogą tylko prawdziwi przodkowie. Wtedy czujecie na genach softowo, że wam to nie zaburza, nie narusza, nie niszczy. Dobre takie czucie macie serdeczność do obrony, ale po prostu to w odniesieniu do obecności prowadzenia zdrowego stylu życia chrześcijańskiego, w odniesieniu też obecności w Kościele katolickim, to tacy, co jak tata by chciał zaistnieć was, coś tam pomóc, coś przekazać, czy jakoś sprawdzić coś, to może tylko jeśli umarł. Jeśli umarł, czyli przeszedł śmierć, zjawił się po życiu już swoim u swoich przodków, przodkiń i wtedy takie rzeczy rozumie, bo stąd są zasady, żeby właśnie nie godzono się, nie godliwiono się pętaniom, demonizmom, nie godzono się na rzekome nadawanie wam życia, czy stanowienie wam życia, czy utrzymanie was, czy rzekome ofiarowanie wam praca, utrzymania życia diabłom antychrześcijanom, czyli nie godząc się na antywojtyłowych, bo nie.
Bądźże
Lepiej pracować gdzieś w kraina Poland, no problem. Many, many cities, many small towns, many villages, many big towns. Światowi i ci, których podziwiacie w TV, to rozumieją. I takim się szczęści, bo celebrują właśnie to. Welby, prawdziwe chrześcijaństwo od Jana Pawła II, Karola Wojtyły.
Witaj Jezu, Synu Maryi.
Od Jana Pawła II, czyli od Karola Wojtyły.
Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu, odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce.
O, jakieś bytności udają, że rzekomo tutaj mam jakiegoś syna, czy że prawią seksy, coś takiego sobie czuwa też na równo zdrowym runo.
W Jasnej Górze, w Częstochowie. Wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem.
W odniesieniu do obecności w Kościele katolickim i obserwacja, słuchanie też opinii innych ludzi, bo różnie brudzą na wasz temat też, oby nie.
Bądźże pozdrowiony.
Ja do wyr się nie pchałem. Do ciał, jakkolwiek czarmara w ogóle się nie pchałem. Do jaźni, do psychiki też się nie pchałem, bo nie. No nie. Zostawić takie sprawdzenia swoich potomnych zostawcie Kościołowi rzymskokatolickiemu, najlepiej jest modlitwa właśnie do swoich prawdziwych przodków, którzy są już poza czynie życiowym, których warto zapoznać za życia, w obecności w życiu, że później miały ta pamięć, obecności, jak to w ewolucji zawsze było, że potem takich umieją softowo rozpoznać z tych, co to byli wśród was.
Witaj Jezu, Synu Maryi. Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu, odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce.
Ojca, Syna i Ducha Świętego, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię Jana Pawła II, w imię Jezusa Chrystusa z Nazaretu, w imię Ducha Świętego, reprezentując swoje przodki, nie przodków, tych, co są już poza czynie życiowym i welli reprezentowali chrześcijaństwo i dalej reprezentują, pomagają na ziemi.
Tu, w Jasnej Górze, w Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem. Ojcze pozdrowia.
Nad smysłem. Jest tam gielo, coś tam iluzja, ledowe oślepienie. Wśród takich, co to Polska i w innych narodach też very well rozumieją i celebrują. Spokój, stanowienie bezpieczeństwa międzynarodowego, faktycznego, zdrowego, a nie pseudoiluzji dokładnie, na przykład z Duchem Bożym przełatwiającym, tak? Duch Boży przekazuje. Modlitwa taka nowe uświadomienie, w uświadomieniu jest moc.
Witaj Jezu, Synu Maryi. Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, który miał miejsce we Wrocławiu,
Modlitwa, przypomnienie, budzik, otrzeźwienie. Witaj Jezu, czyli tak jak wy, opiekunowie planety Ziemia, chrzczący i zaprawiający się miłością, czyli tacy, co dążą do spłodzeń, posiadania płodów i wychowania edukacji, żeby mieli kolejne płodów.
odbija się teraz szerokim echem w całej Polsce. Tu, w Jasnej Górze, w Częstochowie, wtóruje kongresowi ta właśnie pieśń eucharystyczna i maryjna zarazem.
Takie znaczenie. Przebudzenie, otrzeźwienie ku temu, co potrzeba najważniejsze. Swoje wypełnione, obowiązkowa praca i tak dalej. I to aż tyle. I dążenie, swoja realizacja względem swoich przodków, przodkiń prawdziwych, które życzą po prostu dużo miłości, pieszczenia, całowania, tulkania, tańczenia, miłowania się, celebracji pełni miłości, pełni miłości względem swojego partnera, a partner partnerki.
Ojcze pozdrowia.
Ach. Zostaw mnie, demonie, nie klejacz mi umysłu.
Żaden byt niech we mnie nie ingeruje, nie chce się zjawić, bo ich pozostawiam. Moja genetyka, moje ciało, moja osoba, mój umysł. Tylko Duchowi Bożemu faktycznemu od Jezusa Chrystusa z Nazaretu, czyli moim, no od Jezusa Chrystusa z Nazaretu, który to załgiwa, zaburza i skrywa i czyni się rzekomym Duchem Bożym, a zagrywa tak naprawdę antychrześcijaństwo, chorobę, śmierć, utrapienie, niszczenie chrześcijaństwa, czyli niszczenie Chrystusa w rozrachunku światowym, niszczenie Jezusa Chrystusa z Nazaretu, to nie u mnie. Ja z takimi wtedy nie współpracuję. Dziękuję. I the end. Amen. Amen. No.